Witam was widzowie, z tej strony Bielas Hodowca. W dzisiejszym filmie pokażę wam zmiany, jakie nastąpiły w hodowli. Będzie to taki krótszy materiał, bo dużo się nie zmieniło. Także zachęcam was do subskrypcji kanału, do lajkowania, komentowania. Lecimy teraz po 700 subskrypcji i dziękuję wielkie za 600. A aktualnie jest nas 611, jest was 611 subskrybentów, także dziękuję i zapraszam was na film. Zaczniemy sobie tutaj właśnie od zmiany tutaj, co się stało. Tutaj teraz są szabo. No szabo. Można powiedzieć, że szabo, bo mają łapcie, no łapcie mają na pióreczkach. Także sobie teraz tu jest kogucik. I są dwie kurki. Właśnie chciałem dokupić do nich czystą rasówkę, bo miałem tą czystą białą, ale padła. I właśnie tutaj przeniosłem je, bo tutaj był bażant, jeżeli dobrze pamiętacie. No tutaj się nic nie zmieniło, tutaj są silki. A teraz przejdę sobie do pokazania wam, co się głównie zmieniło. A przeniosłem je tak naprawdę dlatego, że zaczęło coś mi nosić jajeczka i nie wiem właśnie, czy to też szabo liliputowate, czy seberytka. No i teraz przejdźmy do tego, co chciałem wam powiedzieć. Dobra, jesteśmy tutaj przy wolierze. O, patrzcie, już mnie atakuje, już mnie atakuje, już. Już mnie cały czas atakuje, nie? To jest ziomek, który mnie atakuje od czasów 2 tygodni chyba. No. I się zmieniło tyle, że kaczki zrobiły mi tam syf, ale tutaj całą ziemię stamtąd, o, stamtąd przekopałem i wybrałem, kamienie są teraz tutaj. Ogólnie ziemię trochę przebrałem, bo była taka utwardzona. Musiałbym przywieźć piasku, tylko ciągnik w tym czasie nie działa. Kolejna kwestia. Zrobiłem gniazdo, uszykowane już gniazdo i tutaj drugie gniazdo. Muszę tam trochę to przerobić, o, tam muszę trochę to przerobić, bo kaczki mi powyciągały całe siano, jak widzicie, zrobiły syf. Zostało mi jeszcze posprzątać tam w środku. Może nawet z tego odcinek wam nagram, bo pamiętam właśnie Antek, hodowca, pisał, żebym tam nagrał odcinek. No. I tą jedną samiczkę bażanta, tą właśnie chyba będę przenosić. Zaraz wam pokażę gdzie. No. Znajdujemy się teraz tutaj przy wolierze. A przy wolierze znaczy tak, inaczej. Wolierę posprzątałem.
I w wolierze jest teraz bażant srebrzysty z tamtego miejsca, bo szczurów się pozbyłem. I właśnie tutaj muszę mu samiczkę dać, żeby po prostu nie był samotny, a też żebym ja miał pewność, że jakieś młode z tego będą. I nawet przerobiłem gniazdo od... No i kura mi weszła do bażanta, nie? Zaraz ją zdepta czasem. <laughs> Muszę ją zaraz złapać. Dobra. No, kurę już złapałem. No i co mogę rzec? Wszędzie poukładałem tutaj z grubsza kamienie, z bliska, żebym widział, czy nic się nie podkopuje. Tam za tą klatką też są kamienie poukładane. Także wszystko wiemy. Tutaj się nic nie zmieniło. Także to tyle. Tutaj natomiast się zmieniło to, że zostały przeniesione po prostu stąd szabo, bo takie przeniosłem i chciałem zobaczyć, która nosi jajka i nie noszą to szabo, bo jest jedno jajko z tyłu. Więc to chyba nosi seberytka. Dobra. Generalnie widzowie, przepraszam was za to, że nie pojawiają się tak regularnie filmy. Postaram się teraz to nadrobić. Po prostu miałem mniej czasu przez budowę swojego projektu, który zacząłem i na który wydałem dużo pieniędzy na ten moment. Wspominałem o tym w jednym filmie. I po prostu zaniedbałem kanał. Także postaram się teraz wrócić z większym impetem. Nie będę nic obiecywać, bo obiecałem daily i wyszło jak wyszło, że pochłonęło mnie co innego. A też nie miałem zbytnio pomysłów, bo nie chciałem nagrywać codziennie, załóżmy codzienne obowiązki, czy tam obchód hodowli wieczorny, obchód dzienny hodowli, bo dla mnie to jest bez sensu. Codziennie, czy tam co drugi dzień takie coś nagrać. Jakbym miał kamerę GoPro, czy załóżmy session, to inaczej, bo to tam wiadomo, można coś robić cały czas tego samego, bo to jest na głowie. Przypuśćmy jak właśnie Max z kanału Max Farm. Serdecznie go pozdrawiam. No i co? Taka informacja dla was. Ja teraz kończę ten film i przechodzę do nagrania kolejnego. Także subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Ja byłem Bielas Hodowca, lecimy po 700 subskrypcji. Żegnam was, na razie i cześć.